Dyplomatycznych na rzecz trwałego pokoju w Europie. To nie jest nasza wojna. Wszędzie tam, gdzie pojawia się wojsko amerykańskie, gdzie pojawiają się Amerykanie, wszędzie tam są łzy i cierpienie, tam leje się krew. Oni nigdy nie walczą u siebie, oni walczą z dala od swojego domu. Tak, to nie nasza wojna! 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 Nie Rosjanin mi wrogiem! Nie Ukrainiec, ani Białorusin, ani Niemiec! Tylko władza, nie rząd zainstalowany w każdym państwie, który nie służy ludziom, tylko banksterom tego świata. N W O, W H O, NATO, Unia Europejska, won! Przyjdzie czas, osądzimy was!
Przyjdzie czas, osądzimy was! Przyjdzie czas, osądzimy was! Przyjdzie czas, osądzimy was! Przyjdzie czas, osądzimy was!
Umierają ludzie! Tam na wschodzie płaczą matki żołnierzy rosyjskich, płaczą matki żołnierzy ukraińskich, młodych ludzi. Ja też jestem matką, mam czworo dzieci, mam dwóch synów w wieku poborowym. I zrobię wszystko i nie pozwolę, aby stali się mięsem armatnim. Mięsem armatnim w tej nieuczciwej, fałszywej wojnie. Wojnie o amerykańskiego dolara. Jankesi do domu! Jankesi do domu! Jankesi do domu! Jankesi do domu!
Go home, army, army, go home!
Witam was, kochani. Przyjechaliśmy tutaj z Małopolski wspierać was, kamratów. Sami kamratami nie jesteśmy, ale dlatego, że wy kiedyś wspieraliście nas, to my wspieramy dzisiaj was. I o to tutaj chodzi. Słuchajcie, nasz ruch szesnastu postulatów jest ruchem oczywiście politycznym, politycznym i społecznym, ruchem oddolnym, ruchem konserwatywnym, prawicowym, o charakterze narodowym.
Bo wiemy dzisiaj, że Polacy, patrząc na partię i na partyjniactwo, mają tego dość. Oni chcą działać społecznie, oni chcą, chcą działać w swoich małych ojczyznach. I o to tutaj chodzi. My musimy coś zmienić. Jest szansa, możemy działać. A teraz chodzi o wojnę. To powiem tak. Ja widzę wśród was odważnych ludzi. My nie jesteśmy pacyfistami. My, jak przyjdzie godzina W, na pewno staniemy w obronie ojczyzny. W obronie naszej ojczyzny! Nie tej pisowskiej, nie tej peowskiej, tylko naszej prawdziwej ojczyzny. My nie jesteśmy tchórzami, ale my tu przyszliśmy zaprotestować, żeby naszego patriotyzmu nie wykorzystano w tej brudnej wojnie, bo to jest wojna między dwoma systemami. Z Ameryką i między Rosją. To jest rozgrywka międzynarodowa, w której kto, kto krwawi? Ukraina! My nie możemy się dać wciągnąć w tą zabawę, bo nasi chłopcy, bo nasi chłopcy są więcej warci. Dlaczego tak jest? Dlatego, że dla Ameryki ta wojna jest najtańsza. Nie wracają amerykańscy żołnierze w metalowych skrzyniach. Tylko za pieniądze. Kto inny ginie. Dlatego jeszcze raz przypomnę. My nie możemy dać się wciągnąć w tą wojnę. Ale jeżeli będzie trzeba, to my staniemy w obronie naszej ojczyzny. W naszych granicach. Jeśli chodzi o przybyszy, o naszych gości, my jesteśmy w Polsce gospodarzem i na naszych warunkach przyjmujemy gości. To my musimy decydować, co komu dać. Dziękuję bardzo za uwagę. Czołem kamraci! Czołem! Śmierć!